Miałem takie sygnały z różnych miejsc, że dyrektor na przykład zastrachany zakazał nauczycielowi używania tego podręcznika. Nie wiem, jak masowa to była skala, ale były takie zjawiska, że nauczyciel, który do mnie się odezwał, chętnie by tam mnie zaprosił, zrobił to, ale dyrektor nie pozwala. Polska jest dziwnym krajem, dlatego im mniejsza wiedza o czymś, tym gorętsza debata powstaje. To jest bardzo charakterystyczne. To doświadczył swego czasu profesor Cenckiewicz z Gontarczykiem, we dwóch, jak napisali książkę o Wałęsie. Tej książki nikt nie czytał, ale wiadomo było, że jest niedobra. Podobnie chyba było z doktoratem u profesora Andrzeja Nowaka. Nie wiem, czy Państwo pamiętają taki epizod, jak pani minister Barbara Kudrycka zarządziła kontrolę na Uniwersytecie Jagiellońskim. A to dlatego, że profesor Nowak wypromował chyba magisterkę pana Zyzaka. Praca była oparta na dostatecznych źródłach, to była dobra praca magisterska, że to komuś nie podobało, to co innego, ale się rzucono i na pana Zyzaka, Bogu ducha winnego, a przy okazji do profesora Nowaka. I to też było w momencie, kiedy właściwie nikt nie znał tekstu tego. Więc to jest charakterystyczne dla polskiej debaty publicznej w ogóle, że zwłaszcza jeżeli chodzi o jakieś publikacje większe. Bo powiedzmy, że ktoś jakiś niewielki artykuł, czy mem, czy tam coś małego, no to niby wszyscy mają wiedzę o tym, czego dotyczy spór. No ale jeżeli spór dotyczy książki, to trochę głupio, żeby się czepiać o jakieś jedno zdanie, czy jakiś, nie wiem, podpis pod obrazkiem, kiedy jeszcze nikt nie wie, co tam poza tym jest. No tak to się stało z tą książką. No nie ukrywam, że to była akcja, można powiedzieć, motywowana, myślę, z dwóch powodów. Po pierwsze polityczna, to znaczy profesor Czarnek był ministrem rządu PiS-u. Ja kiedyś byłem europosłem z ramienia PiS-u, ja w partii nigdy nie byłem, ale w 2004 roku dostałem mandat europosła z listy PiS-u. Więc oczywiście jako pisior do grobu będę chyba już funkcjonował, chociaż na temat rządu PiS-u mogę dyskutować. Ja nie jestem wielbicielem, jeżeli już to raczej w kościele klękam, a nie przed politykami. Natomiast W tym momencie zaczęło się no, piekło po prostu.
Poznajcie historię i teraźniejszość autorstwa profesora Wojciecha Roszkowskiego. To książka, która demaskuje komunizm i odsłania jego wpływy na współczesny świat. Profesor Roszkowski wnikliwie analizuje mechanizmy ideologiczne, które kształtowały historię XX wieku i pokazuje, jak ich echa rezonują dziś w polityce, kulturze i życiu społecznym. To nie jest tylko podręcznik. To jest przewodnik po zrozumieniu teraźniejszości. Sięgnijcie po tę książkę, która otwiera oczy na przeszłość i pomaga zrozumieć dzisiejsze wyzwania. Zapraszamy na www.białykruk.pl, gdzie książki można kupić z dużym rabatem.
Nie będę wchodził w szczegóły, bo nie będę tutaj, że tak powiem, ran otwierał i się żalił. Natomiast przyczyną tego były, jak powiedziałem, dwie. Przyczyny były dwie. Po pierwsze polityczna, że trzeba było dołożyć rządowi PiS-u, a po drugie sprawa dotyczyła, i to rzeczywiście o to się, tego się uczepiono, bo pewnemu lobby strasznie zależało, żeby rząd dofinansowywał metodę in vitro. I wyszperano w tym moim podręczniku, że ja napisałem rzecz skandaliczną, którą z grubsza ja zacytuję. Ja napisałem coś takiego, że w tych współczesnych czasach oderwano seks od miłości, prokreację od seksu i produkuje się dzieci w laboratoriach. No to mogą Państwo uznać, czy to jest zdanie prawdziwe, czy fałszywe. Jako żywo tam nie było frazy in vitro. Co zresztą <laughs> najśmieszniejsze jest to, że jak już się zaczęły jakieś pozwy i tam różne hece sądowe, to Gazeta Wyborcza musiała przeprosić i zamieścić sprostowanie. Ja mam z Gazety Wyborczej wycinek, gdzie jest sprostowane, że w tym tekście, w tej książce nie ma frazy in vitro. Bo nie ma. No ale ci, co chcieli dołożyć, oczywiście ją tam widzieli. Znaczy, kwestia, jak się rozumie produkcję dzieci w laboratoriach. I na to ja mam takie oto pytanie. Po pierwsze, no, słyszymy o tym, że takie rzeczy się dzieją. Na ile metoda in vitro się w tym mieści, to zostawmy. Natomiast jeżeli chodzi o słowo produkcja, to tutaj jest sprawa poważna. Dlatego, że jak byłem europosłem, to nieustannie słyszałem w każdej niemalże rezolucji, że trzeba dbać o prawa, uwaga, reprodukcyjne kobiet. Nie wiem, jak paniom się to podoba.
Dokładnie tak to się nazywa. To są prawa reprodukcyjne. Więc jeżeli Unia Europejska w tysiącach różnych zarządzeń, rozporządzeń i uchwał używa tego określenia, to wydaje mi się, ktoś, komu się to nie podoba, powinien zaskarżyć Unię Europejską, to polecam. Polecam. No sam nie zrobię tego, ale <laughs> nie dam rady chyba, ale warto by może, tylko że to następny problem prawny powstaje. Bo każda pani indywidualnie może się o to obrazić, tylko nie będzie miała czegoś, co się nazywa legitymacji czynnej. Jest takie pojęcie prawne, legitymacja czynna. Mianowicie, jeżeli ktoś powie, że Polacy są idiotami, to każdy z nas może się obrazić, prawda? Ale nie mamy legitymacji czynnej, bo nie jesteśmy tam nazwani indywidualnie. Nikt nie powinien uznać tego za obrazę każdego z nas. No i w gruncie rzeczy chyba słusznie, bo gdzie by to doprowadziło? To byłyby tysiące procesów, w których no trudno. To już niestety, to jak kiedyś w jakiejś debacie usłyszałem, że musi pan cierpieć w milczeniu. Cierpieć w milczeniu to jest dosyć często stosowana formuła w debatach naukowych. Więc tak to się stało z tym podręcznikiem. Natomiast więc jeśli chodzi o ten inkryminowany fragment, to tak on brzmiał i absolutnie nie ma powodu się z niego wycofywać. Natomiast w tej całej lawinie padła cała masa różnych dziwnych oskarżeń. Ktoś, jakaś nauczycielka nawet się zainspirowała swojego ucznia, żeby napisał jakąś piosenkę wyśmiewającą ten tekst. To można się ze wszystkiego śmiać, pytanie po co. Natomiast z tych pretensji do mnie, to ja bym powiedział tak, właściwie dwie mogę przyjąć, bo rzeczywiście korekta przepuściła w tym tekście, w tej całej pierwszej książce, dwie rzeczy, co można powiedzieć są pewnym niedociągnięciem. Tam pojawia się Bolesław Bierut jako prezydent PRL-u. Nie było PRL-u. Ja się mogę wybronić, że nie ja robiłem podpisy. Ale korekta powinna to wychwycić. No to tutaj niestety autor musi cierpieć w milczeniu. A drugie to jest taka mapka, gdzie też niepotrzebnie w podpisie jest napisane, że granica PRL-u po wojnie się nie zmieniła. A jak wiemy, ona się zmieniła w 50 roku, była to wymiana Ustrzyk Dolnych tam nawet. Więc takie dwa błędy tam się pojawiły. Natomiast jeśli ktoś mówi, że tam się roi od błędów, To ja nie wiem, jaka jest definicja roju, ale dwa to chyba jest mało. A no nie, kłamstwo to na każdej stronie jest i to jest przedmiot mojego sporu prawnego z panią minister, od razu zaznaczę, mianowicie wystosowaliśmy moim adwokatem pozew o odszkodowanie w kwestii dóbr osobistych. Jeżeli na każdej stronie jest kłamstwo, to proszę to udowodnić. Jeżeli znajdzie na jakiejś stronie, to odejmiemy za każdą stronę. Na razie za 252 strony skarżymy. Natomiast z poważniejszych zarzutów, takich, o których warto rozmawiać, to jest jedna rzecz, bo to, że ktoś napisał w tych atakach, usłyszałem, to jest taka publicystyka, to nie jest naukowe. No to ja nie wiem, kto wymaga od ucznia 16-letniego, żeby czytał naukowe teksty. Podręcznik szkolny <laughs> warzywa nie jest tekstem naukowym. Właściwie, jeżeli to jest język publicystyczny, to można powiedzieć komunikatywnie, to chyba raczej dobrze. Więc ten zarzut już zostawmy. Natomiast jedna rzecz, i to taka dosyć fundamentalna, mnie poruszyła, mianowicie wiele było pretensji o to, że ten podręcznik zawiera dużo takich stron do przeczytania. I tu jest, no ja pokazałem, rzeczywiście tutaj czasami są zdjęcia, ale w ogóle to jest taka długa opowieść, ci ludzie, uczniowie będą musieli czytać i czytać. A dawniej nowoczesna, uwaga, nowoczesna metoda polega na tym, żeby na każdej stronie, poza tak jak tutaj jest, o proszę, a nie, ja troszkę nowocześnie to zrobię, bo to jest tabelka i tu jest zdjęcie, ale powinien być diagram, tu cytacik, tutaj graf, jeszcze na margines wybite jakaś złota myśl. To jest nowocześnie. Otóż, jak rozmawiałem z wydawcą na początku, bo myśmy tak na początku konsultowali sobie, jak to ma wyglądać. I obydwaj z redaktorem, właściwie z właścicielem i głównym, że tak powiem, redaktorem wydawnictwa, panem Leszkiem Sosnowskim, ustaliliśmy właśnie, że my troszeczkę tą Wisłę kijem będziemy zawracać. Że zupełnie świadomie będziemy kazać czytać. Żeby były dłuższe fragmenty tekstu. Zaraz powiem, dlaczego i co jest nowoczesne, a co nie. Otóż ta metoda diagramów, tych komiksów, tego wszystkiego powoduje, i to ja tu się powołam na dwie rzeczy, które jedną wtedy czytałem, a teraz doczytałem znowu.
Mianowicie jest taka książka niemieckiego psychologa, czy jakiegoś specjalisty między innymi od uczenia się. Chyba Manfred Spitzer się nazywa. On wydał książkę, bardzo ją polecam. To się nazywa Cyfrowa demencja. Po tytule można z grubsza zrozumieć, o co chodzi. Cyfrowa demencja. I główna myśl tej książki jest taka. Pamięć człowieka jest płytka albo głęboka i w pamięć tą płytką szybko zapadają pewne informacje, ale szybko wychodzą. Natomiast jest pamięć głęboka, która jest bardziej skomplikowana i gromadzi informacje, które są ze sobą już powiązane. Nie wiem, czy dokładnie to oddaję tę myśl. Więc to, czego się wymaga od młodzieży nowocześnie, to jest to, co oni bardzo lubią. Zakuj, zalicz, zapomnij. I tu nauczyciele, zdaje się, też są, to wiedzą, o czym ja mówię. <laughs> Więc słucham? Trzy razy Z. Więc to uczniowie lubią, a nauczyciele też, zdaje się, gwoli świętego spokoju i dobrych wyników testowych, to nie przeszkadza im to. No więc my z wydawcą żeśmy zrobili sobie kuku, bośmy uznali, że nie, my będziemy inaczej. Ja tylko będę się upierał, że to my mamy rację. Jeszcze podeprę się drugą rzeczą, mianowicie, znaczy to, o czym powiedziałem o tej pamięci głębokiej. To jest niesłychanie ważne, dlatego że to z tej pamięci płytkiej, to co zapomnimy, to tego nie ma. A to, co wpadnie głębiej, nawet jak jest gdzieś tam pozahaczane, ciężko wydobyć, to w pewnych momentach to się uruchamia. Jeżeli tylko jest dobrze pytanie zadane, jeżeli jest dobrze problem w ogóle ustawiony, to w człowieku jest taka zdolność wygrzebywania z tej pamięci głębszej tego, co jest potrzebne. Wyszukiwania. To jest wyszukiwarka, czyli to odpowiada trochę dzisiejszemu naszemu światu komputerowemu. Wyszukiwarka to jest to, co my mamy w głowie też. Może mniej sprawnie niż Google, ale mamy. I do tego dodam jeszcze niedawno przeczytałem jedną książkę, która, można powiedzieć, dobitnie to potwierdziła. A książka dotyczy sztucznej inteligencji.
Ja trochę od historii odchodzę, ale mnie to zawsze interesowało, jak człowiek zapamiętuje, dlaczego to zapamiętuje, jak to w ogóle funkcjonuje. Otóż książka dwóch autorów, Chińczyków, też bardzo polecam, Sztuczna inteligencja. Jeden jest informatykiem, czyli można powiedzieć, te wszystkie programy układa tam, nawet nie wiem, co on robi. No, w każdym razie kreuje sztuczną inteligencję. A drugi literat. I oni zrobili książkę. Literat miał wymyślić 10 opowiadanek, jak będzie działał świat w roku 2041. Czyli za 20 lat od daty wydania książki. I parę tych opowiadanek jest fascynujących ze względu właśnie na to, o czym mówimy. Pierwsze opowiadanko dotyczy pewnej chyba hinduskiej, tam dzieje się w Indiach. Dziewczyna oczywiście biegła w komputerze, no, wszystko sobie tam radzi, nastolatka, bardzo się interesuje chłopakiem. Tylko że jak próbuje się w tych mediach społecznościowych tam o nim coś dowiedzieć, czy połączyć się z nim, czy tego, nie udaje się. Coś tam ciągle przeszkadza, rozłącza, utrudnia. Bo niby ta sztuczna inteligencja wszystko o niej wie. O tym chłopaku niby też wszystko wie, to w czym problem? Okazuje się, że rodzina wykupiła ubezpieczenie, uwaga, na życie dla całej rodziny i oddaje te wszystkie swoje dane tej jakiejś tam wielkiej pamięci sztucznej, która, i teraz, co ta pamięć gromadzi? Pod jakim kątem? Pod kątem tego, żeby ubezpieczenie, które oni wykupili, im się najlepiej opłaciło. Proste. Oczywiście. Funkcja celu, opłacalność ubezpieczyciela. No i zaczyna być problem, bo dziewczyna nie wie, co się dzieje, ale w końcu dotarło do tego chłopaka i z rozmowy wynikło, że on jest z tej kasty niedotykalnych. Parias. Co prawda prawnie w Indiach zdaje się już nie ma tych rozróżnień i nie wolno tego używać, ale w praktyce ubezpieczyciel jest mądrzejszy. I tylko ubezpieczyciel nie miał informacji o nim, tylko obserwował go, gdzie on chodzi, co on je, z kim się łączy i tak dalej. I ta sztuczna inteligencja kombinowała, co z tym chłopakiem jest nie tak. Bo gdyby gdzieś na klapie napisano, że jestem pariasem, to by przycięli kontakt i do widzenia. A tutaj tak utrudniali.
Nie do końca, ta sztuczna inteligencja do końca nie wiedziała tego. Ale miała intuicję, zbierała informacje o nim, miliony jakichś danych, przetwarzało, grzały się te komputery i coś podejrzewali. I teraz, o czym my mówimy? My mówimy o głębokim uczeniu się. Komputer próbował się nauczyć głęboko. Właśnie tą głębszą pamięć uruchamiał, ale nie miał danych dostatecznych. Czyli sztuczna inteligencja, to dotyczy tego, co my mamy w głowach również, to znaczy komputer wariował, ale ponieważ funkcja celu nie dopuścić do tego związku, bo to się może skończyć źle, dla dziewczyny to kwestią drogą, ale z punktu widzenia ubezpieczenia, które oni wykupili, to może nas to drogo kosztować. Czyli funkcja celu, zysk ubezpieczyciela, nie dopuścić do ich kontaktu. Piękna historia, prawda? Ale historia, to jest nowelka, tylko w niej, co jest istotą rzeczy? Jest głębokie uczenie. Pamięć ta głęboka. Bo można milion informacji nazbierać i nadal nie wiemy, czy jest parias, czy nie. No, więc to tylko potwierdza <laughs> moją intuicję, że pisanie dłuższych tekstów ma sens. I niestety odpytywanie z dłuższych sensów ma sens. Dlatego, że ono to uczy młody mózg, nie tylko gromadzenie informacji, takich 01, ABC, tam prostych, data, nazwisko i tak dalej, ale zakorzeniania tego w jakiejś opowieści, w jakichś kontekstach, w jakimś wartościowaniu, tym, co wpada głęboko i łatwiej potem nam to wydobyć. Łatwiej sobie przypomnieć na ogół, w którym roku premier taki zrobił to i tamto, jak wiemy, jaka to epoka, kto tam był innym premierem i tak dalej. Jak potrafimy to sobie skojarzyć i z tego wyciągnąć na wierzch. Czy zaskoczyło mnie to, co się stało z tym podręcznikiem? Mówię, dobrze. Może skala trochę tak, bo ja uważam, że jesteśmy w epoce wojny kulturowej i to coraz bardziej brutalnej. To, co się stało z podręcznikiem, może być tylko dowiodło tego. To nie ma żartów, po prostu to, jak mówił towarzysz Lenin, kto komu. To wszystkie środki są dozwolone. Nawet napisanie, że ja z towarzyszem Duginem jestem w jednej stajni.
Tak, w Gazecie Wyborczej wyczytałem, że ja i Dugin to w jednym rzędzie jesteśmy. To był rok 22, kiedy książka była już gotowa i od 1 września mogła wejść do szkół. Otóż dzielna akcja Gazety Wyborczej, która polegała na tym, żeby obdzwaniać samorządy i naciskać na kuratorów, żeby broń Boże tego nie brać, nie pozwalać do szkół. Miałem takie sygnały z różnych miejsc, że dyrektor na przykład, zastrachany, zakazał nauczycielowi używania tego podręcznika. Nie wiem, jak masowa to była skala, ale były takie zjawiska, że nauczyciel, który do mnie się odezwał, chętnie by pan mnie zaprosił, zrobił to, ale dyrektor nie pozwala. Więc takie zjawiska były. Bo rzeczywiście Gazeta Wyborcza wykonała mnóstwo akcji, żeby kuratorów, że tak powiem, odgonić od tego podręcznika. Więc no, potem, ale ponieważ w 22 roku to się przewaliło, no i było pytanie, czy pisać drugi tom. I uznaliśmy, że nie ma powodu, ponieważ do wyborów jeszcze był rok. To uznaliśmy, że no, książka miała wejść do pierwszej klasy, gdzie miały być 2 godziny lekcyjne hitu i do drugiej klasy 1 godzina. Taki był ramowy program tego przedmiotu. Wobec tego ja napisałem drugą część, która jest troszeczkę szczuplejsza, no żeby tą godzinę, żeby nie było za dużo tego materiału.
Poznajcie historię i teraźniejszość autorstwa profesora Wojciecha Roszkowskiego. To książka, która demaskuje komunizm i odsłania jego wpływy na współczesny świat. Profesor Roszkowski wnikliwie analizuje mechanizmy ideologiczne, które kształtowały historię XX wieku i pokazuje, jak ich echa rezonują dziś w polityce, kulturze i życiu społecznym. To nie jest tylko podręcznik. To jest przewodnik po zrozumieniu teraźniejszości. Sięgnijcie po tę książkę, która otwiera oczy na przeszłość i pomaga zrozumieć dzisiejsze wyzwania. Zapraszamy na www.białykruk.pl, gdzie książki można kupić z dużym rabatem.